Dzień dobry Państwu. Dzisiaj żona nie może mówić, ponieważ wzięło ją gardziełko tak strasznie, że ja będę musiał powiedzieć, a gotować coś gotujemy. No i zrobimy dzisiaj, ja muszę za nią mówić, ona mi mówi po cichu, a ja będę mówił głośno. Filet z kurczaka w sosie śmietanowo-cebulowym. Do tego potrzeba nam dwie piersi kurczaka pokrojone w kostkę. Będziemy kroili żona w kostkę. Mhm, właśnie będzie kroiła teraz. Później ona kroi, żona. Jedna zupa cebulowa, taka Knorra. Nie wiem dlaczego Knorra, ona najlepiej się sprawdza ta właśnie zupa cebulowa. Kubek y, śmietany, zaraz pokażę. Tutaj śmietana do zup i sosów ma być. Żona nic nie mówi, niestety gardło, antybiotyk i tak dalej. Tutaj naszą pierś dajemy do garka. W tym czasie będziemy rozrabiać z niewielką ilością wody gorącej, przygotowanej zupę cebulową. Zupę cebulową. Nie nadaje się zupełnie do komentarza, jak to się wszystko robi. Następują tutaj tarcia w międzyczasie. <laughs> No. O, widzicie Państwo. Ja się ograniczę. Aha, jeszcze mam przekazać, że to się nadaje do ryżu, jak i do ziemniaków. My będziemy robili z ryżem, ponoć potrawa jest wyśmienita. No i będziemy to dusili na ogniu. Dusimy przez około dwadzieścia minut na małym ogniu, dolewając wody. Kiepsko mi to idzie, taki mam komentarz tutaj z boku.
W razie potrzeby.
W razie potrzeby dolewamy wody. Za bardzo się zagęścił sos, musimy dolać wody. Idzie mi ten komentarz bardzo tragicznie. Stwierdziła żona, że jestem kąśliwy z boku, ale nie umiem komentować, co się robi. Po zmięknięciu piersi dodajemy śmietanę, to jest trzysta trzydzieści mililitrów, tak? Czy gram? W kubeczek, w każdym razie i chwilkę jeszcze dusimy i już jest nasza potrawa gotowa. Rozmieszamy oczywiście. Rozmieszamy. Chwilę dusimy. I gotowe.
Ile to jest chwila?
Nie wiem, to tak chwila.
Ryż już jest ugotowany, to są dwie torebeczki, jedna i druga dla nas obojga. Tutaj jest sosik. Żona trochę lepiej, ale
Dodałam trochę kary.
no już nie mów. Dzisiaj lepiej. Teraz, bo to na drugi dzień. Czyli tak, kary, sosik próbowałem, jest pyszny i smacznego. Tak?
Kary dodałam ze względu na zdrowotność, że jest, ma działanie przeciwrakowe. Nie jest konieczny dodatek kary.
Aha.
Smacznego.
No, no, no.